Seczka se wōm zëcą to i òwò, a më wóm zëcémë, a më wóm zëcémë sejszo zdrowiô. A më wóm zëcémë, a më wóm zëcémë sejszo zdrowiô. Zëcémë wóm zdrowiô nôlepszégò. Zëcémë wóm zdrowiô nôlepszégò, a do tegò siłë do kòżdiutczi zëmë w kòżdim rokù. A do tegò siłë do kòżdiutczi zëmë w kòżdim rokù. Cobë wama Pón Jezës błogòsławił, cobë wama Pón Jezës błogòsławił i na dłudżé lata, i na dłudżé lata wôs zostawił. I na dłudżé lata, i na dłudżé lata wôs zostawił. Cobyście nóm seczka długò zëli, cobyście nóm seczka długò zëli i do seczkich ludzy, i do seczkich ludzy miłość mieli. I dlô seczkich ludzy, i dlô seczkich ludzy miłość mieli. Coby te zëczenia się spełniły, coby te zëczenia się spełniły. Ò to Pana Boga, ò to Pana Boga dziś pytōmy. Ò to Pana Boga, ò to Pana Boga dziś pytōmy. Pytōmy téż piyknie Matkę Świętą. Pytōmy téż pięknie Matkę Świętą. Niechże zawsze ò wôs, niechże zawsze ò wôs téż pamiętô.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć Mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć Mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany.
Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił.
Dobra, bo nudno. Tusk zaśpiewa, a Krzysiu zatańczy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.